Dzisiaj będziemy pytać ludzi na ulicy, co wiedzą o chińskich samochodach. Obok mnie Mercedes, który chiński nie jest, dlatego ruszamy stąd i szukamy naszych pierwszych rozmówców. A z czym się panu kojarzy chińska motoryzacja?
Szczerze powiem, to, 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 no nie wiem.
Chińskich auta? Nie wiem, niestety.
Nic. Żadnej marki pan nie zna.
E, chińskich nie.
A z czym się panu kojarzą właśnie? Z ceną?
E, z technologią.
Z czym wam się kojarzą chińskie samochody?
TANDETĄ.
Z podkoszulkami.
Chińskie auta?
No, no chińskie koszulki, nie? To najbardziej.
Z czym ci się kojarzą chińskie auta?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Chińskie samochody chyba z łatwością, z tanimi częściami. Tanim po prostu też kojarzy.
Wiem tyle, że sprzedaż ich rośnie, a chyba już pobiło, nie pamiętam jaką markę, chyba Skodę zdaje się.
Nie wiem, są tańsze. To jest, no tańsze są.
E V elektryczna? To jest Chiny.
A z czym się panu kojarzy motoryzacja chińska?
Z elektrycznymi samochodami.